Witam Was serdecznie i chcę Wam pokazać, co my dzisiaj robimy w sobotnie przedpołudnie przygotowania do obiadu. Tu robimy tak zwaną, Niemcy na to mówią falsche Hase, czyli jak gdyby fałszywy zając, królik. No, bo zamiast tutaj królika mamy mielone, mięsko mielone, mielono wołowo-wieprzowe i do tego naokoło jest pełno warzyw, ale to wszystko już zależy od Was, co dodacie. My tak lubimy, więc <clears throat> sobie tak wymyśliliśmy. Mamy tutaj paprykę, porę, ale bo z tego wszystkiego będzie się wytwarzał fajny sok, taki wiecie, sosik. To będzie... I zrobiliśmy z tego taką formę, jak gdyby właśnie królika. I do tej masy mięsnej dodaliśmy, wiecie, jak do mielonych, cebulę, czosnek, my akurat marchewkę dodaliśmy, dwa jajka takie, wiecie, wmieszaliśmy w tą masę. Można w ogóle nadziać, w środek dać ugotowane jajka, ale ja tak nie lubię. Ja sobie wolę świeżutkie jajka potem do tego ugotować, niż takie, wiecie, ugotowane i jeszcze przypieczone w tym mięsie. Ale też tak się robi. No, także tak będzie wyglądał dzisiejszy obiadek. My to wstawiamy do piekarnika na jakąś godzinę. Jeśli chcecie dokładny przepis znać, poznać, no to musicie sobie wejść do internetu i wpisać falsche Hase. Jeśli ktoś będzie chciał dokładny przepis poznać i wiedzieć, jak się to pisze, no to napiszcie mi w komentarzu, ja Wam napiszę to po niemiecku. Zresztą i tak, to tylko dla tych, którzy w Niemczech mieszkają. A dla Polaków myślę, że to się nazywa pieczeń. Pieczeń, tak robimy też pieczeń w Polsce. To jest bardzo dobre, słuchajcie. Trochę pracy jest, no to wiadomo, jak przy mielonych, ale potem wkładacie do piekarnika. My to robimy w tak zwany Römertopf, czyli widzicie, taką michę rzymską mamy, taką ze specjalnego tworzywa, gdzie ja to wszystko umieściłam, przykryję to, to ma też specjalną taką przykrywę. Takie myślę, że dobre 40 minut, w zależności od tego, ile wy tego robicie. Po 40 minutach myślę, że już wszystko będzie dobre.
Doprawiacie to fajnie, tak po swojemu. Ja tutaj doprawiam solą, pieprzem, papryką, papryką chili, pieprzem cayenne, majeranek, trochę oregano, wszystko takie, wiecie, suszone, nie? Dałam te przyprawy. Natomiast jeszcze tutaj dodałam obok do tego sosu, który mi się wytworzy w czasie pieczenia, tu jeszcze dodałam przecier pomidorowy, żeby tak troszkę ten sos miał takiego pomidorowego posmaku. On będzie taki płynny, jak ktoś lubi, to sobie go zagęści mąką, czy tam wiecie, czy śmietaną, jak lubicie. Także są różne wersje, to jest podstawa właśnie, żeby ten właśnie jest taka bez niczego, sos taki wychodzi wodnisty, ale potem w zależności od tego, jak lubicie ten sos jeść, to go przyrządzacie. Także polecam Wam coś takiego, bo praca jest tylko na początku, a potem macie 2 dni jedzenia pysznego. Naprawdę to jest przepyszne. Nie brudzi się tak bardzo, bo nie smażycie tego, potem nie musicie myć tej całej kuchni, wiecie, z tłuszczu i tak dalej, bo wstawiacie do piekarnika i na 40 minut. Ja akurat tam mam niecałe kilo mięsa, ale tak jeszcze z pół kilo warzyw, więc ja myślę, że tak 40 minut. I pamiętajcie, musicie mieć dobrą tą michę taką do pieczenia, żeby ona taką osiągnęła odpowiednią temperaturę, jak najwyższą się da. Wtedy to się Wam szybko zapiecze. Także kochani, napiszcie, co Wy macie dzisiaj na obiad. Napiszcie Wasze pomysły, napiszcie, czy znacie tą potrawę. Jestem ciekawa, jakie są Wasze w ogóle pomysły na dzisiaj i czy uważacie tą potrawę za dobrą. Pozdrawiam i pamiętajcie, jeśli Wam się podoba, kciuk do góry, lajkujcie, komentujcie, bo tak, wiecie, bardzo lubię Wasze komentarze. Niektóre są no tak fajne, no ale niektóre są godne kolejnego odcinka. O tym będzie, jak będę miała więcej czasu. Dzisiaj mamy gości, mamy koncerty, tutaj u nas się dzieje, deszcz pada, a my nie mamy chwili wytchnienia, bo są cały czas jakieś pomysły. Pozdrawiam!